Chwała Jezusowi, witam serdecznie, kochani. 2020 rok, 7 stycznia. Kochani, nadszedł nowy rok i nowy błogosławiony rok z Jezusem Chrystusem. Tak, w relacji z Duchem Świętym i w oddaniu Bogu Ojcu. Alleluja, Jezus Chrystus jest Panem. Wszelka chwała dla Jezusa. Kochani, chciałem dzisiaj powiedzieć o biblijnym znaczeniu słowa Kościół. W ogóle to nie chodzi o słowo Kościół, ale czym jest biblijnie Kościół? Jest to niezwykle ważne. Jest w naszym kraju w ogóle takie popularne powiedzenie: idę do kościoła. Okej, nie ma nic złego w tym, co kto mówi. Natomiast ja chciałbym wyjaśnić, co znaczy Kościół realnie i prawdziwie. Bo tak naprawdę biblijnie Kościół w ogóle nie oznacza budynku, bo tak się mówi, na przykład przejeżdżam samochodem, o, jestem akurat koło kościoła, na wysokości kościoła. Czyli ludzie kojarzą przede wszystkim Kościół z budynkiem. To biblijnie nie ma w ogóle żadnego znaczenia budynek, ani żadna instytucja, tylko co to jest tak naprawdę Kościół w znaczeniu biblijnym? Kochani, od razu powiem na wstępie najważniejszą rzecz. Kościół jest duchowy. Chodzi o duchowość. Tak, jeżeli mówimy realnie biblijnie o Kościele, mówimy o duchowości Kościoła. Czyli o jednostce, o istnieniu czegoś, o życiu w ponadnaturalnym, niewidzialnym świecie, coś, co ma ogromną moc, chwałę i niezwykłe zadanie na ziemi. Jest to duchowe, Kościół jest duchowy. Tak, i teraz możemy otworzyć Ewangelię Mateusza 16:18. Ja mam dzisiaj Pismo Święte, będziemy sporo czytać. Czyli Mateusza 16:18 mówi, tak, 16 od 16. Wtedy Szymon Piotr wyznał, ty jesteś Chrystusem, Synem żywego Boga. W odpowiedzi Jezus zwrócił się do niego, szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jana, bo objawił ci to nie człowiek śmiertelny, lecz mój Ojciec, który mieszka w niebie. Oświadczam ci, że ty jesteś kamieniem, a na tej skale zbuduję mój Kościół i potęga śmierci nie zdoła go pokonać. Ja mam przekład ewangeliczny akurat, na świecie jest bardzo dużo przekładów. Ja korzystam obecnie z 10 mniej więcej przekładów Pisma Świętego, ponieważ pamiętajmy, że są to tłumaczenia z języków oryginalnych na języki ojczyste i czasami nie jest, poszczególne słówka nie są idealnie przetłumaczone.
I teraz w większości Biblii jest tutaj pokazane, że Jezus mówi do Piotra, ty jesteś skała i na tej skale zbuduję mój Kościół. Podczas gdy realnie to było, ty jesteś kamieniem, mówi do Piotra, a na tej skale zbuduję mój Kościół i bramy piekielne go nie przemogą. Co to znaczy? To znaczy, że to nie na Piotrze jest zbudowany Kościół, to w ogóle nie miałoby żadnego sensu i związku z treścią Pisma Świętego. Piotr, pamiętajmy, że jak Jezus umierał na krzyżu, zaparł się go 3 razy. Piotr nawet przyrzekał, że nie zna Jezusa. On się zaklinał. I oczywiście wtedy kogut 3 razy zapiał. Tą historię wszyscy znamy. Więc nie mógłby być Kościół zbudowany na grzechu, na czymś niedoskonałym. Piotr się nawrócił oczywiście i był wielkim apostołem i wzorem do naśladowania. Chwała Bogu za Piotra, wielka postać biblijna, naprawdę wielka postać. Ale to nie na Piotrze jest Kościół zbudowany, ale na Chrystusie. Jezus pyta się Piotra, to jest niesamowite, kim ludzie mnie nazywają? A Piotr mówi, ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. A Jezus mówi, na tym objawieniu, na tej skale zbuduję mój Kościół. Czyli Kościół jest zbudowany na objawieniu, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga żywego, a nie na Piotrze. Jest to w ogóle zupełnie inne znaczenie. Pamiętajmy, duchowy Kościół jest zbudowany na Chrystusie i na nikim innym. Potwierdzenie tego jest, już zaczyna się w Starym Testamencie podczas stworzenia ludzkości. Ewa jest typem Kościoła, a Adam jest typem Chrystusa. Jest zapowiedzią Chrystusa, Ewa jest zapowiedzią już proroctwem Kościoła. Dlaczego? Ewa wyszła z Adama. Bóg dał głęboki sen, aby Adam usnął i wtedy wyjął jedno z jego żeber i z żebra Adama stworzył Ewę, kobietę. Czyli nie nic, z niczego, co pochodziło poza Adamem. Ewa wyszła z Adama. A teraz Biblia mówi, że Kościół wyszedł z Chrystusa. Kiedy? Gdy Chrystus umarł na krzyżu Golgoty, zapłacił cenę za grzech ludzkości, wtedy, wisząc jeszcze na krzyżu, żołnierze rzymscy przebili bok Chrystusa. I z boku Chrystusa wylała się woda i krew. Tak, krew oznacza zapłatę za grzech, a woda zrodzenie się do nowego życia. I wypłynięcie wody i krwi oznacza, że z Chrystusa, z boku Chrystusa, tak jak z żebra Adama wyszła Ewa, tak z boku Chrystusa po jego zmartwychwstaniu wyszedł Kościół, zrodził się Kościół, Kościół duchowy, moc Ducha Świętego została wylana. I dlatego Nie ma mowy, żeby Kościół był zbudowany na Piotrze, na grzesznym człowieku, tak? Piotr, tak jak każdy inny człowiek na tej ziemi, potrzebował zbawienia w Chrystusie Jezusie. Chrystus był zbawicielem Piotra. I tak samo jest zbawicielem każdego z nas. Więc Kościół wychodzi z Chrystusa. Więc tak jak z Adama wyszła Ewa, tak z Chrystusa wyszedł Kościół. I to jest, kochani, duchowa jednostka. To jest niesamowite, niesamowite. Czyli nic, co uczynione z ziemi, a nie wyjęte z ciała Adama, nie mogło być Ewą. I tak samo nic, co nie jest coś, co jest fundamentem ludzkim, nie może być Bożym Kościołem. Halleluja. I to są przepotężne, kochani, rzeczy. Teraz przeczytamy może list do Efezjan, to będzie rozdział 5 od 22 wersetu. Żony, ulegajcie swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, tak jak Chrystus głową Kościoła. Widzicie, tu jest porównane, że Chrystus jest głową Kościoła, nikt inny. On jest zbawcą ciała. To też jak Kościół ulega Chrystusowi, żony niech to czynią względem mężów we wszystkim. Ja tu akurat teraz nie nauczam o małżeństwie. Ten temat jest odrębnym tematem, ale tutaj akurat dużo jest mowa o Chrystusie i Kościele, dlatego cytuję te wersety. Mężowie natomiast kochajcie swoje żony, tak jak Chrystus ukochał Kościół. On wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, po oczyszczeniu przez kąpiel wodną w słowie. Chciał przez to przygotować sobie Kościół godny chwały, bez plam i zmarszczek lub czegoś w tym rodzaju, ale święty, niczym nieskalany. Podobnie mężowie niech kochają swoje żony tak jak własne ciała. Kto kocha swoją żonę, kocha samego siebie. Nikt przecież swego ciała nie ma w nienawiści, raczej je karmi i chroni, tak jak Chrystus Kościół. Jesteście bowiem członkami jednego ciała. Zobaczcie. Chrystus ukochał Kościół bardziej niż swoje własne życie. Co to znaczy? Ukochał nas. Ukochał ludzi, nie jakieś budynki, instytucje czy jakieś misje. Bóg ukochał ludzi i dlatego zrodził Kościół po to, żeby zostali zbawieni. Więc czym jest Kościół? Kochani, Kościół to jest ciało Chrystusa, a jeszcze głębiej Kościół to sam Chrystus. Dlaczego? Dlatego, że to jest jednostka duchowa. I teraz, żeby stać się, kochani, częścią Kościoła, trzeba narodzić się na nowo z Ducha Bożego.
Nie ma mowy o tym, żeby człowiek zapisał się albo urodził się w rodzinie chrześcijańskiej i jednocześnie już był częścią Kościoła. On może chodzić na zgromadzenia, on może uczestniczyć w modlitwach, on może słuchać kazań i tak dalej. Ale dopóki nie narodzi się z Ducha Bożego, on nie jest częścią Kościoła, bo Kościół jest duchowy. Więc narodzenie się na nowo, jak to zrobić? Uwierzyć przede wszystkim w sercu, że Jezus jest Panem. Uwierzyć w Jezusa i zaprosić Go do swojego serca. Wyznać, że Jezus jest Panem i przyjąć Ducha Świętego. I wtedy jesteś częścią duchowej jednostki, którą jest Kościół. Jednostki, nie wiem, czy to jest dobre słowo. Jesteś częścią po prostu duchowego Kościoła. Czyli Kościół tworzą wszyscy ludzie na ziemi, którzy są narodzeni z Ducha Bożego. To nie chodzi o to, że denominacje są najważniejsze. Ktoś powie, jak nie jesteś w mojej denominacji, to nie będziesz zbawiony. Kochani, to jest wielkie kłamstwo diabła. Denominacje stworzyli ludzie i te podziały różne. A Bóg stworzył duchowy Kościół. Nie ma znaczenia, w jakiej denominacji jesteś chrześcijańskiej. Kościół, który głosi, że zbawienie jest przez Chrystusa Jezusa, który uznaje Pismo Święte za najwyższy autorytet swojego życia, Kościół, w którym jest czysta obecność Ducha Świętego, nieważne jak się nazywa. Czy się nazywa, no nie będę wymieniał nazw tutaj zborów chrześcijańskich czy kościołów, ale chodzi o to, że pamiętajcie, nie denominacje zbawiają, nie przynależność do jakiejś organizacji. Zbawia Jezus Chrystus, wiara w Jezusa, a Kościół to jest każda osoba narodzona z Ducha Bożego. Kościół, czyli nieważne w jakiej denominacji chrześcijańskiej się znajduje, jeśli człowiek jest narodzony z Ducha, jest częścią Kościoła. Tak. Czyli tylko to, co pochodzi z Chrystusa, jest Kościołem. Materiałem Kościoła jest Chrystus, czyli obecność Ducha Świętego. On jest stwórcą wszystkiego. I bez Ducha Świętego Kościół by nie miał żadnej pozycji, byłby instytucją martwy duchowo. Kompletnie martwy. Więc Kościół to Chrystus w tobie, w kolejnej osobie i we wszystkich chrześcijanach razem wziętych na świecie. Przez wszystkie wieki od zmartwychwstania Chrystusa. Tak, to jest właśnie Kościół. 1 Koryntian 10:17, otwórzmy, zbadajmy, co Pismo mówi. <clears throat> Jest tu napisane tak. Ponieważ jest jeden chleb, my, choć liczni, stanowimy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy cząstkę pochodzącą z jednego chleba.
Czyli widzimy, że werset ten oznacza, że jest, chociaż nas jest wielu, chleb łamiemy, jest to tak jakby jeden chleb i to jest jedno ciało. Jeden chleb oznacza ciało Chrystusa, czyli Kościół jako całość. I są różne członki ciała Chrystusa. Jezus jest głową, a my jesteśmy według Biblii nazwani różnymi częściami. Ktoś może powiedzieć, jestem ręką, to jest oczywiście porównanie tylko, nogą, uchem, okiem i tak dalej. I teraz my potrzebujemy siebie nawzajem. Nie może ktoś powiedzieć, że ja jestem tak już duchowy, a może jesteś, może to jest prawda, że jesteś bardziej duchowy niż wszyscy inni. Okej. Ale nie możesz powiedzieć, ja już jestem tak duchowy, że ja nie potrzebuję w ogóle innych ludzi, ja potrzebuję tylko być z Bogiem i już w ogóle jestem jak w cudzysłowie Rambo, czyli jeden, który wszystko zrobi. I to jest absolutnie niebiblijne, bo nieważne jak duchowy jesteś, potrzebujesz innych członków ciała. Ręka nie może powiedzieć, ja nie potrzebuję nogi, nie potrzebuję oczu, bo ja jestem ręką. Ręka potrzebuje oczu, żeby widzieć, uszu, żeby słyszeć. Ręka ma tylko, chodzi o to, że ręka ma pewne funkcje w ciele. I ręka nie zastąpi nogi, ani nie zastąpi uszu, nie zastąpi nosa. Człowiek, żeby żyć, całe ciało potrzebuje wszystkich członków. I teraz my jesteśmy członkami ciała Chrystusa i potrzebujemy siebie nawzajem. Dlatego kochajmy jedni drugich i nie mówmy, że jesteśmy lepsi od innych. Kochani, nasz naturalny człowiek nie ma nic wspólnego z Kościołem. Tak, kochani, halleluja, Jezus jest Panem. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. On jest zmartwychwstaniem i życiem. Wszelka chwała dla Jezusa. Nasz naturalny człowiek nie ma nic wspólnego z Kościołem. Ale, bo ludzie mają różne talenty, zdolności, mają różne jakieś takie specjalne umiejętności. One są przydatne i użyteczne, ale pamiętajcie, Kościół jest duchowy. I na przykład Jezus, gdy powoływał rybaków, oni niewiele mieli zdolności, to byli prości ludzie, ale oni otworzyli serce na Boga i w mocy ducha nieśli Ewangelię na krańce ziemi. Zadaniem Kościoła jest zanieść Ewangelię na krańce ziemi, aby każdy człowiek mógł przyjść do upamiętania, pokuty i zbawienia w Chrystusie Jezusie. Kościół ma zadanie zanieść Ewangelię na krańce ziemi. Halleluja! To jest wielkie posłannictwo. Jezus powiedział, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, czyniąc uczniami. Chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. A ja będę z wami wszędzie, gdziekolwiek pójdziecie.
Halleluja! Czyli, kochani, widzimy, że Kościół to jest duchowa jednostka, to jest Chrystus w człowieku i ma zadanie zanieść Ewangelię, a Ewangelia jest mocą Boga ku zbawieniu. Tak, Ewangelia to nie jest tylko opowiastka, to jest moc Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy. Teraz sprawdźmy Ewangelia Jana, 20 rozdział, co nam mówi. Ewangelia Jana 20 i werset 17. Jest to napisane tak. Nie trzymaj mnie już, zwrócił się do niej, bo jeszcze nie wstąpiłem do Ojca. Idź raczej do braci moich i powiedz im, wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Poszła więc Maria Magdalena i oznajmiła uczniom, że widziała Pana. Przekazała im też te słowa. Jezus po zmartwychwstaniu mówi, wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Kochani, jesteśmy rodziną. Jezus jest nie tylko naszym Panem i Zbawicielem i naszym Bogiem, ale jest też naszym bratem. Tak, dlatego, że On mówi, idź do braci moich. Więc, kochani, Kościół to jest rodzina. I to prawdziwa. Wiecie, znane historie są mafijne, szczególnie włoska mafia, która swego czasu, nie wiem jak to jest obecnie, bo nie badam tego, ale swego czasu była najpotężniejszą mafią na całym świecie. I oni nazywali tą całą elitę swoją rodziną. Oni próbowali takie związki braterskie mieć i ta cała ich instytucja nie nazywała się mafią, tylko to była rodzina. Ale wiecie, to była diabelska rodzina. To było oparte na szatanie, na grzechu, na przelewie krwi. I to nie była prawdziwa rodzina, tylko diabelskie coś, co nazwano rodziną. Oni trzymali się razem, ale tak naprawdę co jakiś czas ktoś kogoś zdradzał, wydawał wyrok śmierci i niszczył, aż w końcu po wielu latach poszczególne instytucje włoskiej mafii były rozbijane. Na przykład potężna mafia była włoska w Ameryce swego czasu. Później wszystkich rozbili, zamknęli w więzieniach. Dopiero po latach nowa się zrodziła. I tak naprawdę członkowie tej mafii później, ci, którzy na przykład zgodzili się zeznawać jako świadkowie koronni, mówili, że to była taka pseudorodzina. Rodzina, która tak naprawdę jest na niczym nie oparta. To jest przelew krwi i oszustwo i zdrada.
A teraz, gdy my mówimy o rodzinie Bożej, to my mówimy o prawdziwym związku miłości, która daje swoje własne życie za drugiego człowieka. Jezus powiedział, miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Czyli jak? Kochając bardziej niż swoje własne życie. Prawdziwa rodzina Boża nie jest tak jak ta mafia fałszywa, ale to są ludzie, którzy kochają Boga bardziej niż swoje własne życie i drugiego człowieka. I na takim człowieku można zawsze polegać. Zadaniem Kościoła jest kochać ludzi. Kochać bardziej niż siebie samego. Wylewać miłość Chrystusową i stworzyć taką potężną jednostkę, której bramy piekielne nie przemogą. To mafię rozbito. Kościoła nikt nigdy nie rozbije. Bóg jest w tym Kościele, Bóg jest Kościołem, Chrystus jest Kościołem. Więc kochani, bramy piekielne tego nie przemogą. Zadaniem Kościoła jest wylewać, objawiać miłość Chrystusową i kochać się wzajemnie tak, jak Chrystus nas umiłował. Tak, halleluja. Ale też zadaniem Kościoła jest rządzić. Nie nad ludźmi, ludzi mamy kochać, ale rządzić w świecie duchowym. Zaprowadzić na tej ziemi rządy Chrystusa. Przesłanie życia, przesłanie zbawienia, przesłanie zmartwychwstania. Mamy wyrzucać demony, uzdrawiać chorych, czynić cuda, pokazywać, że Chrystus jest w nas, pokazywać moc Chrystusową. I Kościół ma rządzić na tej ziemi w imieniu Jezusa Chrystusa. Jest to wielka potęga duchowa, która ma za zadanie przejąć władzę i objawić Królestwo Boże na tej ziemi. To jest coś ponadnaturalnego. Halleluja. Więc, kochani, szatan jest pokonany, Chrystus zmartwychwstał i Chrystus wylewa ducha i mówi: idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, nauczajcie narody, czyńcie je uczniami, chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, pokazajcie miłość Chrystusową, pokazujcie moc Ducha Świętego, pokazujcie, że ja, wielki Bóg, jestem w was. Halleluja. Halleluja. Więc pamiętajmy, miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie, ale nie miłość ludzka, ale miłość Chrystusowa agape, ta, która kocha bardziej niż swoje własne życie. Kościół to ciało Chrystusa, Kościół to Chrystus w ludziach, Kościół to rodzina, Kościół to miłość Boża wylewana na innych i Kościół ma moc, aby rządzić na tej ziemi, po prostu wprowadzać rządy Chrystusa.
Ja mógłbym jeszcze dużo, kochani, tutaj na temat Kościoła nauczać, ale chciałem dzisiaj zainspirować po prostu was, kochani, do głębokiej wiary i do tego, aby być częścią Kościoła, aby angażować się w życie różnych społeczności chrześcijańskich, aby interesować się innymi chrześcijanami, a także niewierzącymi, którym musimy zanieść Ewangelię. I chciałem zainspirować, że prawdziwy Kościół Boży to jest żywy Bóg w ludziach. On nie jest taki jak mafia, która nazywa się rodziną, a tak naprawdę zdradza, kradnie, zabija i rabuje i jest oparta na grzechu, ale Kościół jest oparty na Bogu, na miłości Chrystusowej i niesie życie. Halleluja! W imieniu Jezusa Chrystusa błogosławię was, kochani, i modlę się, aby wielka łaska Boga dotykała waszych serc. Amen.